Haha. To ja, zobaczcie, szybko wam pokażę coś. Tak cichaczem, słuchajcie, szybki unbox, ale nie do końca, tylko na razie zobaczymy, co damy radę tutaj otworzyć. Zobaczcie, co do mnie przyszło. Widzicie? Ósemka. Przenosimy się do domu. Myk! I jesteśmy, słuchajcie, już na chacie. No i robimy unboxing i pierwsze uruchomienie. Chcę to zrobić z wami. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Przyszło to coś, przyszła zabawka nowa. No i co? Odpakowujemy worek. Taki jakiś zewnętrzny. No i jest GoPro ósemeczka, worek do śmieci, bo go nie potrzebujemy. Jak to teraz otworzyć bezpiecznie i sensownie? Chyba tutaj. Myk. Odbezpieczony. I otwieramy kartonowe pudełeczko. Dobra. I lecimy dalej. Tutaj mamy jakiś taki o, pociągacz. I wyciągnęliśmy całą kamerę. Tu zostało tylko takie puste pudło. Także unboxing, że tak powiem, się dokonał. Tu jest taki chyba do powieszenia na displayu, nie wiem. Taki haczyk. Takie małe akwarium, w którym to przyszło. Ale dobra. I co dalej? Teraz to jest przyklejone do jakiegoś, kurde, tutaj plastiku. Nie wiem, o co tu chodzi z tym. Jak to zdjąć, jeszcze nie wiem. Ale spróbujemy na razie to odkręcić. Pierwsze wrażenie jest takie, że ta kamerka jest bardzo, ale to bardzo maleńka. Naprawdę, słuchajcie, jest... To jest maleństwo po prostu. Aha, dobra, kamerkę mamy zdemontowaną. Tu jest jakiś ten uchwyt GoPro z jakimś zabezpieczeniem gumowym tym razem. Ok, to zdjęliśmy sobie. Czy jest śruba, uchwyt. Coś tutaj było na pudełku nawet napisane, co jest w środku. Kamerka, bakteria, podstawka, śruba, uchwycik i kabelek. Dobra, zobaczymy, jak to wszystko spokojnie rozmontować. Jedziemy z koksem. Myk, myk, myk. O, fajne naklejki są w ogóle. Ja cholernie lubię naklejki, także cieszę się. <laughs> Jakaś papierologia. I teraz tak, bateryjka, ten nowy typ. Ona też jest maluteńka ta bateryjka. Ok, spoko. Maleństwo. Kabelek do synchronizacji. I taka, taki uchwycik. I to może być czy tam na kask, czy coś. I przypuszczam, że u mnie to będzie akurat na kask. Trafi docelowo. A dalej już więcej nic nie ma, słuchajcie. Dobra. Czyli tak, papierki sobie idą na razie tu. To jest chyba niepotrzebne. Przynajmniej co my tu mamy po kolei pokazane. Tak, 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 tak. Tak i tak. Aha, ta część pudełka, że tak powiem, która posiada też taki uchwyt, jak gdyby, ale on jest odlany z jednej części. Może służyć jako statyw najwyżej. No, no tak to wychodzi, nie? Generalnie mamy tych uchwytów kilka już gdzieś tam, także nie będziemy się ten... W ogóle yy, dla mnie, powiem wam tak, to jest w ogóle pierwsze GoPro, które kiedykolwiek yy, miałem w rękach. Także zaskakująco maleńkie. Myślałem, że GoProsy są większe lekko. Szczerze mówiąc. No w porównaniu do kamerki e, tej Sony, no to to jest... Ta Sony jest co prawda w tym e, obudowie, ale jest wiele większa. Dobra. Słuchajcie, kamerka jest. Tutaj trzeba teraz by było sobie odkleić ten taki, tą taką folię zabezpieczającą ekran. Z której strony trzeba by było tutaj przyłapać. Aha, jest, dobra. Myk, zdjęliśmy folijkę. Taki obrazek był tam na tym. No jak był, to sobie był. Tu go sobie przykleimy. Niech se to leży. Papierki, papierki, papierki. Dobra. No i naklejeczki. Elegancko. Jedna będzie na lapku. Na pewno. Eee, tak. I co zrobimy teraz? No dobra, jest kamerka. Trzeba by było w ogóle pobrać teraz apkę. Pierwsza rzecz tutaj jest na tej liście. Co tutaj zrobić, żeby, że tak powiem, to ogarnąć. A tutaj trzeba było, by wypadało ją naładować i tak dalej, i tak dalej. E, dobra, dobra. Skoro by trzeba było ją naładować, to ją będziemy ładować też. Ale póki co odbezpieczymy sobie ten kabelek.
Oryginalny GoPro, kurczę, proszę. Szlachecki. Hm. Dobra. E, nieważne. Telefon, pobieramy apkę. E, myk. I wchodzimy sobie na App Store. Nie? Pyk. Go Pro App. Jest taka aplikacja, że tak powiem. O. Zainstaluj. Nawet niezły review ma. Jak na cztery i cztery oceniają ludzie, to znaczy, że nie jest tak skasztaniona strasznie ta e, aplikacja. Ona za chwilę będzie, się zainstaluje nam. To jeszcze zerkniemy w tym momencie, co tutaj było. Kartka, jak chcesz się zapytać, to się dowiedz. GoPro Plus. Czyli można sobie wykupić coś tam. Eee, czyli pewnie jakieś ubezpieczenie, które coś tam kosztuje. Które tam pisze, że jeżeli skasztanicie kamerkę, to, yy, to dostaniecie nową bez pytań. Po prostu. Dobra. Co my mamy? Czy apka się zainstalowała? Nie. Instaluje się. Dobra. Otwórz. Myk. Kamerzątko można sobie zamontować na tym uchwyciku. Tak jest napisane. Dobra. No to oczywiście nic nie zmienia zupełnie. To mocowanie jest takie trochę dziwne. To jest chyba plastikowe, to jest chyba. Mam nadzieję, że to się nie złamie za szybko, powiem szczerze. Chociaż ja do takich bardzo ekstremalnych rzeczy używał tego nie będę raczej. Ale używać będę, więc kurde chciałbym, żeby się... Aha, to jest zabezpieczenie. Myk. I co dalej? I co teraz z tym zabezpieczeniem? Zabezpieczenie włazi gdzieś, czy nie włazi? Jak to to ma być? Aha, to musi wejść do końca, nie? Aha, i teraz to zabezpieczenie. No to jest takie już, że na bank nam się nie otworzy coś, widzicie? Dobra, tak to wygląda. Kurde, ale jest... Remove. O co z tym chodzi? Tu trzeba usunąć... Aha, dobra, patrzcie. To jest jeszcze taki mały myk, że tutaj trzeba usunąć sobie to. Jest takie coś. Dodatkowy myczek taki. O. Bo to usztywniało, że tak powiem, kamerkę w jednej pozycji, pewnie pod transport. I teraz, jak ja sobie tutaj założę, to są w ogóle malutkie magnesiki jakieś takie, nie? Myk.
Kurde. Słyszałem, że to jest takie luźne bardzo, a to w ogóle nawet nie drgnie, słuchajcie. Nie ma w ogóle żadnego, żadnego luzu. No i bardzo dobrze. Nie ma luzu, to nie ma. O to chodziło. Dobra. Apka. Oczywiście, że się agree. Czy się zgadzam, tak. Eee, tak. Mhm. Czyli teraz by wypadało chyba włożyć baterię, tak mi się wydaje. Jak to się otwiera? Mhm. W dół. Aha, zabezpieczenie tak jest. No dobra. Kartę by trzeba było jeszcze włożyć do środka. Kartę się wkłada chyba tutaj gdzieś, micro S D. Tak wygląda to, słuchajcie. I tutaj zaraz zapodamy kartę. Mamy tylko sześćdziesiąt cztery na razie. Ale wystarczy, bo nie ma innego wyjścia. Tak na chłopski rozum to ona wchodzić powinna tak. No. Wlazła. Dobra. I bateryjka wchodzi sobie tak. No sprytnie to jest zrobione, nie, nie jest ten. Connect GoPro, czyli podłącz kamerę. Myk. Yy, ok. Zezwól. Chyba się kamera włączyła teraz. Pojawiła się taka ósemka tutaj. Aha, i tu jest kupa ustawień, nie? Ale mamy Hero osiem generalnie tak. Myk. Hmm. Pierw muszę sobie tutaj ustawić, widzę język. To tak jakby dwie rzeczy naraz chyba robię. Polskiego pewnie nie ma. Nie, no bo po co? A my nie chcemy i tak murzyńskiego, y, angielskiego używamy. Dobra. Oczywiście się zgadzam. No, nie wiem, czy lokacja G P S jest mi potrzebna, szczerze mówiąc. Na tą chwilę to zrobimy off. Tak, i teraz mamy zainstalować aplikację na telefonie i zakończyć setup, że tak powiem, czy ustawianie. Continue. Szuka kamery teraz.
I mamy iść za instrukcjami aplikacji, więc jedziemy z koksem. To jest pierwsze odpalenie, ja mówię, w życiu. O, znaleźliśmy twoje GoPro. Proszę bardzo. Myk. Ha, połączyło się. Coś zapipczyło tutaj. I jedziemy z koksem. No, będzie zabawa. Jakie to jest maleństwo ta kamerka, naprawdę. Ale jest dosyć taka, wagowo jest dosyć solidna, powiem wam. Nie jest leciutka taka. <clears throat> No i zrobimy sobie nazwę, zmienimy. Oczywiście będzie...
A few moments later.
O, teraz będzie Simon D GoPro. Tak będzie. Update kamera. Ok, mogę zupdate'ować ją. Tak. Kamerka się chyba... Nie, nie wyłączyła się. Jest cały czas czynna, że tak powiem. Baterii jest dosyć mało. Mam nadzieję, że to dużo czasu nie zajmie. Accept. Aha, czyli level baterii jest za słaby w tej chwili. A żeby ją podładować, to musimy sobie znaleźć gdzieś tutaj porty. A gdzie oni są? Czy port jest tutaj? Jest port tutaj, a ja mam tutaj, że tak powiem, taki kabelek, co sobie będę mógł nim podładować. O, pyk. Ładujemy się. Tak, łączymy się z tym. Przez Wi-Fi się łączy. Tu się już ładuje. Dobrą ładowarką zresztą sam Samsunga, więc jest ok. No, musimy ją po prostu podładować w tej chwili. Także na tą chwilę tyle. Jak ją podładujemy, to wrócimy do tematu. No i dobra, minęło pół godzinki. Bakteryjka się podładowała. I spróbujemy zrobić tą aktualizację tej kamerki teraz. Nie wiem, jak to pójdzie, no ale zobaczymy. Ok.
Powinien wołać o aktualizację teraz, zaraz. Jest. Woła o aktualizację. Zobaczymy, czy tym razem pójdzie. Łączy się. I zaraz zobaczymy, czy to coś da. Tak jak mówię, to jest pierwsze uruchomienie. Ja mówię, z GoPro nie mam w ogóle doświadczenia, ale chyba tym razem pójdzie. I wydaje mi się, że idzie. Tak, cztery pięć procent. Dosyć szybko. Chcemy ten update zrobić, żeby móc się zacząć tą kamerą po prostu bawić. Także to, co w pudełku jest, to widzieliście, bo to jest taki unboxing i pierwsze uruchomienie. Eee, no a później będą już tylko filmiki z tego. No, oczywiście za jakiś czas będzie można zrobić recenzję, nie? Bo na razie to tam niewiele wam mogę na ten temat powiedzieć. Z tego, co tylko wiem, bo mój kolega ma też takie samo GoPro, to ta stabilizacja po prostu rozwala system, nie? Jest tak, e, tak płynna. Widziałem filmy, gdzie kamerka była zamocowana tylko na kierownicy, e, na rowerze górskim i na takich ścieżkach górskich był jeżdżony dosyć ostro. E, obraz jest normalnie płynny, nie? Tak jakbyście mieli z gimbala, wiesz, jakby ktoś szedł i bardzo delikatnie się z tym obchodził, także naprawdę fajnie to wygląda, fajnie to działa. A na razie idzie update. Mam nadzieję, że to ładnie nam tu się uda wszystko. Tam była za słaba bateria po prostu i on chciał, żeby była doładowana, żeby nam czasem w połowie gdzieś tam kamera nie padła, bo mogłyby być jakieś niezłe, przypuszczam, chocki klocki z tym. A tutaj mi piesior przyszedł. Charlie, gdzie ty wszedłeś pod biurko? No tak. Mam nadzieję, że światło jest znośne w miarę. No i chciałem to za dużo kombinować. Tak, już mamy dziewięćdziesiąt procent. Tak, piszę, że nie wyłączać aplikacji. GoPro będzie uruchomione i wyłączone kilka razy. A kiedy wszystko się zakończy, ekran kamery wróci do stanu normalnego. Czyli instaluje się update, czyli aktualizacja. Fajnie, fajnie. Kamerka naprawdę jest maleńka.
No, coś tutaj się pojawiła ikonka, że się chyba ładuje. I mamy to. Na telefonie pokazało, że to mamy. Ekran wraca chyba. Na razie zgasł, ale się uruchomi chyba, bo coś mryga. No. Control your GoPro. Czyli powinno to działać jak taki dodatkowy ekran, z którego będzie można sterować kamerą na odległość. O, proszę bardzo, wyłączyła się, włączyła się. Update complete, czyli pełen sukces mamy. Włączyła się, ekran jest, ekran jest normalny. Aha, i teraz ona się wyłączała, więc nie mogło się połączyć. Za szybko kliknąłem może ten e, to Control your GoPro. Ale zobaczymy zaraz. Powinno pyknąć zaraz wszystko. Nie mam jeszcze pojęcia o tych funkcjach, jak je w ogóle włączać, jak to obsługiwać tą kamerę. No bo to mówię, to jest taka trochę nowość dla mnie. Ale ładuje się szybko, widzę. Tak, można wypróbować. Powinno być zaraz widać obraz z tego ustrojstwa, tak mi się wydaje. Wideo. Tak. Zezwoliliśmy na podgląd. Idzie przez Wi-Fi, tak jak widzę. E, a to już jest nieźle. I powinien się pojawić zaraz podgląd. Łączy się, tak, jest podgląd, słuchajcie, z, z kamery. Połączyło się przez Wi-Fi. O, teraz wszystko poszło. No jest opóźnienie minimalne dosłownie, także spokojnie będzie można za pomocą tego bawić się w nagrywanki. No, słuchajcie, tak to wygląda. Tutaj są jakieś inne opcje, timelapsy, inne cuda, wideo i foto, czyli robienie zdjęć. I live.
Eee, co tutaj jeszcze będzie ciekawego? Tu jest więcej funkcji w ogóle widzę. O Boże, to jest pełno tych wszystkich funkcji, także to trzeba rozgryźć sobie. Ale jak mówię, to jest pierwsze uruchomienie, nie recenzja, więc jeszcze e, na razie nie będę tutaj, że tak powiem, szalał z tym, co widzę. E, voice control English U K sobie ustawię od razu. Dźwięki sobie niech sobie pikają. Na razie mam wyłączoną kontrolę głosową. E, L E D blink all on, czyli wszystkie diody na kamerze będą migały. Auto off po piętnastu minutach, screensaver po minucie, auto lock, L C D brightness, czyli osiemdziesiąt procent jasność podświetlenia. Landscape lock, G P S mam wyłączony, bo tego nie potrzebuję, a to będzie żarło tylko baterię. Znaczy nie potrzebuję po prostu na razie, jak będę potrzebował, to sobie włączę, nie? Anti-flicker, czyli sześćdziesiąt herców, można sobie dograć pewnie do światła. pięćdziesiąt herców yy, jest standardowo chyba w sieci, więc te, te migające żarówki powinno się dać się zniwelować. Kompresja wideo H dwa sześć cztery plus H E V C. Nie wiem jeszcze, o co z tym chodzi. Ustawienie daty i czasu. E, pobrał pewnie z telefonu. E, skasować wszystkie pliki z karty S D. Tak można. Sobie skasuję, żeby była czysta, bo jeszcze nic nie nagrywałem tym. E, dobra. Connections, Smart Remote, kamera status. Smart Remote nie mamy. Status kamery. Battery level charging, czyli się ładuje. I S D card capacity. W tej chwili mamy sześćdziesiąt cztery gigabajty, wystarcza to na dwie godziny trzydzieści trzy minuty teoretycznie, albo na prawie siedem tysięcy, osiem tysięcy siedemset zdjęć prawie. Eee, no i co, pewnie gdzieś tam jakieś ustawienia tego będą, eee, jakości tych zdjęć i tak dalej. A, tu są media, czyli galeria jak gdyby taka. Aha, tutaj się ustawia jakość. Standard tysiąc osiemdziesiąt, czyli Full H D, sześćdziesiąt klatek. Activity dwa siedem K sześćdziesiąt klatek, Cinematic cztery K trzydzieści, Linear. I to jest dobre, jak nagrywamy coś w mieście, z tego co wiem, bo oczywiście recenzji się nie oglądają jak dziki, nie? I slowmotion tysiąc osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści, e, klatek. Ja myślę, że najbardziej będzie nas tutaj potrzebny nam ten standard będzie tak naprawdę. Albo Activity, ale na razie zostawimy sobie standard, powiedzmy, czyli Full H D.
Aha, przełączyliśmy na tryb fotografowania, tryb wideo. I co tutaj jeszcze mamy? Cofniemy sobie View Media, czyli przegląd tych wszystkich rzeczy, które tutaj mamy. Refresh. Tutaj są pewnie jakieś ustawienia. Dobra, na razie nie chcemy nic tutaj grzebać. Aha, czyli dostęp do mediów. I tutaj ustawienia. No i tutaj trzeba sobie założyć jakieś konto i sobie chyba za, to jest dla GoPro Plus, czyli to jest ubezpieczenie chyba, tak mi się wydaje. No i dobra, słuchajcie. Podstawowa kontrola kamery jest stąd, ale tu widzę taka bardziej załączenie, wyłączenie, wybranie trybu nagrywania i to jest wszystko. Żeby podgląd włączyć, <clears throat> sam się nie włącza, trzeba go kliknąć. On się połączy z tym Wi-Fi, który kamera ma wbudowane. Tak. Ekran jest ciemny na kamerze w tej chwili. Z przodu widzimy oczywiście parametry, jakie są ustawione, jak wygląda bateria w tej chwili i ile mamy czasu na nagrania. Dobra, słuchajcie, co w pudle pokazałem. Tak jak mówiłem, pudło wyglądało sobie tak. W nim był kabelek, taka podstawka z taśmą, żeby można było gdzieś to przykleić, kamerczak i to wszystko. Prosty zestaw podstawowy. Są też rozbudowane, no oczywiście była bateria tam do tego, nie? Baterię, tak jak widzę, ładujemy tak, można sobie dokupić ładowarki, inne pierdoły, ale na razie nie ma co szaleć. Wygląda to dobrze. Także jeżeli chcieliście się dowiedzieć, co jest w pudle, to się dowiedzieliście. Pierwsze uruchomienie zrobiliśmy, zrobiliśmy. Eee, no i co? Do zobaczenia w następnych filmach. Subskrybujcie, lajkujcie, łapy w górę. Jeżeli ktoś chce wspomóc kanał, pod filmem jest link i śmiało można coś tam pstryknąć, jeżeli macie taką ochotę i taką potrzebę. Także jeszcze raz trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!